Co się bawić, w co się bawić? Dzień dobry, nazywam się Janusz Łagodziński, jestem aktorem Teatru Ateneum i z prawdziwą przyjemnością biorę udział w cyklu W co się bawić, czyli rekomendacje ulubionych książek, filmów w czasach pandemii. Mam tu przygotowaną całą baterię, no ale oczywiście nie będę Państwa zanudzał, mam mało czasu, w związku z tym ograniczę się do kilku. W pierwszej kolejności do mojego ulubionego autora Jaume Cabré, katalońskiego pisarza. Szczególnie chciałbym polecić jego książkę Wyznaje. To jest książka wybitna, ośmielę się powiedzieć. Książka, którą czyta się na wielu poziomach, która jest kopalnią wiedzy i historycznej, historii sztuki, ale także mająca wspaniałą akcję, którą śledzi się z zainteresowaniem, a właściwie wieloma jej wątkami splątanymi przebiegłością myślą autora, jego skojarzeniami, analogiami. Uwielbiam, kiedy pisarz jest erudytą, a jednocześnie nie epatuje tą erudycją, tylko się dzieli swoją wiedzą językiem prostym. Wydaje mi się, że tę samą cechę ma następny autor, którego chciałbym rekomendować. To jest Yuval Noah Harari. To jest profesor historii izraelski, który, i to niezależnie czy pisze o właśnie prehistorii, jak w Sapiens, o, o narodzinach naszej ludzkości, czy też przedstawia wizję naszego przyszłego świata, o zagrożeniach wynikających z naszej cywilizacji, z jej zdobyczy. Taką właśnie wizję przedstawia w Homo Deus, o tym jak przechodzimy teraz z okresu Homo Deus do okresu Homo Data. Poza tym chciałbym polecić kilka filmów dokumentalnych dostępnych na Netflixie, na przykład Dylemat społeczny. Dylemat społeczny, film o zagrożeniach wynikających z, z portali społecznościowych, wyszukiwarek internetowych, które powodują polaryzację społeczeństwa przez personalizację wiedzy, która do nas dociera, przez co stajemy się, żyjemy w bańkach zamkniętych. Następnie Davida Attenborough, Życie na naszej planecie. Attenborough, który zwiedził całą Ziemię, teraz przedstawia obraz degradacji tej Ziemi i swoim pomyśle na naprawę tego. Poza tym na H B O Go Banksy, sztuka wyjęta spod prawa. Banksy'ego nie trzeba przedstawiać, film znakomity. Oraz Drań, tchórz, ofiara, historia Roya Cohna. Roy Cohn, prawnik amerykański, kat małżeństwa Rosenbergów w czasach McCarthy'ego, homoseksualista i Żyd, który tępił Żydów i homoseksualistów. Film bardzo aktualny. Polecam Państwu. Janusz Łagodziński.